Hej, tak jak Wam pokazałem na poprzednich filmach, prawdopodobne miejsca, gdzie przecieka woda w Passacie B5, Passat B5, Golf 4 to samo. To tak samo jest u mnie, jak nie jedne drzwi, to drugie drzwi, jak to podstawa filtra. I ostatnio Wam pokazałem, jak podstawę filtra uszczelniałem. No i teraz z racji, że w Danii jest bardzo deszczowo, uszczelniłem podstawę filtra i zaczęło mi ciec pod nogi kierowcy. No i przyczyna jest oczywiście znana. Cieknie tutaj spod tej blachy w drzwiach. Także dzisiaj uszczelnimy tą blachę drzwi. Jakby ktoś to chciał zrobić, żeby to wizualnie fajnie wyglądało, to wiadomo, najlepiej ściągnąć blachę. Tą stary, tą uszczelkę, tutaj ten silikon wyskrobać, wyczyścić i złożyć po prostu na nowy silikon. Ja tak nie zrobię, ze względu na to, że gdy później będę chciał tą blachę ściągnąć, to będzie dosyć problematyczne, bo taki klej do szyb czy silikon dekarski dosyć mocno złapią. Także ja to zrobię po prostu sobie tutaj. Jak już robicie tutaj fajnie, jakbyście zrobili to bezbarwnym silikonem, ja to zrobię czarnym dekarskim, bo po prostu taki kupiłem. Nie chcę tutaj w Danii kupować drugiego, bo to są drogie silikony tutaj. I silikon ten dekarski kosztował około 160 zł. Także nie będę po prostu bezbarwnego kupował. I tutaj, zanim to uszczelnicie, to ładnie sobie benzyną ekstrakcyjną wyczyście. Bo tu widzicie, jak ta woda cieknie, to te wszystkie syf tutaj, co jest pod tą blachą, to z tą wodą wam wycieka. A po tylu latach to można się domyśleć, co tam jest. A żeby wam fajnie to złapało, żeby się nie odkleiło i nie puszczało tej wody, no to należałoby to wyczyścić fajnie. I też jeśli ktoś z Was ma włożone głośniki bez tych adapterów, bez tych przedłużek takich, to tu też Wam woda się będzie lała. Dla bezpieczeństwa, jak nawet macie adaptery, to dookoła też ten adapter można fajnie wziąć, wysmarować. Dlaczego są ważne, szczególnie te drzwi? Ja Wam powiem dlaczego i co u mnie się stało.
Jak wam cieknie woda, to wam tutaj idzie na podłogę. A w tym miejscu mniej więcej jest moduł komfortu. I u mnie niestety tej wody tam troszkę się musiało zebrać. <clears throat> Nawet nie wiedziałem, bo teraz auto rzadko użytkuję, a codziennie pada. No i po prostu nie wiedziałem nawet, że ta woda jest i przestał mi działać centralny zamek. Się okazało, że moduł komfortu się uszkodził, <clears throat> bo zalało go wodą. <clears throat> A podłoga nie jest równa, ona jest taka ryflowana. Także nawet czasami nie będziecie wiedzieli, że tam wodę macie. Po prostu będzie w tych rynnach sobie stała. Także to jest dosyć ważne, żeby to było zrobione. Dobra, ja tu już do końca odtłuszczę. Wiatr wieje, to na bieżąco fajnie paruje też to. Także kurczę. Nie mam też pistoletu do silikonu tutaj. Nie będę specjalnie kupował, także zrobimy to, wiecie jak. Nie wiem, czy nie wysechł. Ciężko, ale już tak robiłem ostatnio. Żeby mi się tylko nie przykrzywiło tutaj środek. Muszę tak w miarę w jednym miejscu to wciskać. Teraz fajnie by było po prostu tak sobie przejechać, ale to będzie ciężko ze względu na to, że silikon jest dosyć, dosyć jest gęsty, jest chłodno na dworzu. I coś tego typu po prostu trzeba zrobić. Widzicie, im zrobicie tutaj wężej, to będzie po prostu lepiej, ale to i tak jest boczek i sądzę, że najważniejsze, żeby tutaj ta woda się nie lała, a to jak to będzie pod spodem wyglądało, to też nie jest nowe auto, także myślę, że to jest ważniejsze. Dobra, ja tak zrobię. Całość nie będę całości nagrywał, pokażę wam na koniec, jak to wygląda i tyle. Słuchajcie, palcem to długo schodzi, jak chciałem smarować. Śrubokrętem było ciężko wyciskać, bo tu się w rękę wbija. Także młotek i niepotrzebny pistolet. Tu już odtąd zrobiłem i tutaj do góry nie róbcie tego. Zróbcie tak sobie dotąd. Tyle wody się nie nazbiera, żeby miało wam górą lecieć. A tu od dołu są odpływy, po prostu chodzi o to, jak woda stoi, żeby tu nie wywalało tą blachą. Jeszcze końcówka mi została, później palcem ładnie zaciągnąć. Czy ładnie, to nie wiem, ale zaciągnąć.
Teraz możecie wziąć ten płyn do naczyń sobie, rozrobić z wodą. Wtedy lepiej się zaciąga z płynem do naczyń. Ja to robię na grubo, bo jeszcze trochę to będę miał powódź w aucie. Także wolę, żeby to było tak, jak jest tutaj. Nie będzie wyglądało, ale chociaż będę miał spokój. Tu gdzie za mało, to dołożę później silikonu. To dołożę później. Jakbym to robił w Polsce, to bym użył kleju do szyb. Tego czarnego też. On sądzę, że jest lepszy. Chociaż silikon dekarski też jest ok. Tutaj co jest taki nadmiar, to później zmyję. Bo to jest mokre jeszcze. Także ja to później sobie benzynką ładnie pozmywam. Także tak to nie zostanie. Dobra, ja sobie ładnie powygładzam, to nie będę całości już wam nagrywał. Chodziło o to pokazać właśnie, gdzie to zrobić, w którym miejscu. A jeszcze ten głośnik sobie też uszczelnicie. Też nie musicie od góry, a chociaż ten kawałek tutaj. Także tyle z mojej strony. Dzięki, cześć.